Drobek Solec Kujawski jeszcze do Bydgoszczy przyjadą, a więc te najtrudniejsze mecze jeszcze przed Chemikiem w poszczególnych ekipach. Udało się przed pierwszym gwizdkiem to Państwu przytoczyć, jak te drużyny się spisują do tej pory, jak to wygląda, jeżeli chodzi. Zagórski, Wędzelewski w polu karnym, dośrodkowanie, płaska piłka, jeszcze uderzenie, strzał z około 12 metra, ale w boisku 3-1. Dobrze układa się ta akcja gości, dośrodkowanie w pole karne, znowu widział Gracjan Łędrze zespołu gospodarzy. No właśnie błąd popełnił Oskar Heń, szansa dla Wisły. Dobrze nad Wisłą jeszcze będzie szansa, jeszcze uderzenie zablokowany, zrobił się to galimatias w polu karnym zespołu. Sytuacja startu Pruszcz. Dośrodkowanie w pole karne, jednak inaczej to zespół bydgoski rozegrał. Już piłka jednak w polu karnym się znalazła. Próba Gogoliński w kierunku Zagórskiego. Zagórski, dobra interwencja Szymańskiego. Nie będzie jeszcze miejsca do oddania strzału z dystansu. Teraz próba uderzenia, zablokowany strzał Damiana Rysiewskiego. Jeszcze Strzyżewski, ale daleko poza. Lepiej był ustawiony piłkarz gości, ale już goście piłkę stracili. Napędzają się gospodarze na prawej stronie boiska. Jest już piłka w polu karnym. Niebezpieczna sytuacja i mamy bramkę dla Chemika Bydgoszcz. 30 minuta spotkania. Jeżeli dobrze widzę, to Mateusz Gogoliński autorem tego trafienia. Pole karne nieskuteczna. Jeszcze jednak gospodarze. Główka, jak to wyjdzie? Jest bramka, ależ ta piłka długo spadała do bramki, odbiwszy się jeszcze od słupka, ale wcześniej mówiłem, jakim specjalistą od gry głową jest Patryk Perliński. Pokazał to w tym momencie, zdobywa swoją 17. bramkę w obecnych rozgrywkach, a jeszcze muszą piłkarze Wisły uważać, by jeszcze wyżej w tej pierwszej połowie nie przegrywać. Perliński z takiej naturalnej zasłony za Mateusza Gogolińskiego próbował uderzyć na bramkę przeciwnika, zablokowany jednak Patryk Perliński. Perliński, ależ kapitalnie się teraz jak trzecie trafienie. Ustawił już piłkę w narożniku boiska Damian Rysiewski, dośrodkowanie i musiał piąstkować.
Brześć Kujawski to te mecze, które rozpoczną się w najbliższych minutach, a już mamy informację, że Unia Drobex będzie za chwilę, on dośrodkował w pole karne, dwuosobowy mur graczy Chemika, już piłka w pole karne posłana, to była najgroźniejsza okazja zespołu. Na razie Wiślacy się muszą bronić, bo już piłka w polu karnym, Marcel Strzyżewski nie decydował się na uderzenie, Strzyżewski podanie w pole karne, oj teraz niebezpiecznie zagrał Gogoliński, to musi być żółta kartka.
Numerem 7 Piotr Siekicki.
W międzyczasie były dwie zmiany w zespole Chemika, ale może za chwilę, bo zespół gospodarzy przed szansą Strzyżewski dopadł do tej odbitej przez Mateusz Celmer, wspomniany przeze mnie z numerem 17, pojawił się na boisku, a zeszli z boiska Jakub Kuś i Dawid Marciniak. Dobra, teraz interwencja Gratusz Celmer, tutaj powinny być solidne wzmocnienia linii ofensywnej zespołu Wisły. Dobrze nad Wisłą, no i właśnie w tym momencie pada bramka dla zespołu Wisły. Jeszcze pretensje gospodarzy w tej sytuacji, że był tutaj faulowany. YouTubie zapraszamy do odwiedzenia naszych mediów społecznościowych, może o tym za chwilę, bo Chemicy już w polu karnym. Będzie 3-1, tak jest tutaj w tej sytuacji nie mógł się pomylić Patryk Perliński, nie, to Damian Zagórski oczywiście z numerem 11, jednak Celmer, jaka decyzja piłkarzy Wisły, jednak Kuropatwiński trafiony jednak w mur prawej strony do Marcela Strzyżewskiego i teraz pomylił się Górecki, szansa dla Wisły, jeszcze okazja, jaka decyzja arbitra, rzut karny, czwarta minuta, czy za chwilę znowu Wisła Dobrzyń będzie miała tylko jedną stratę, jedną bramkę straty, nie, bo kapitalnie broni Gracjan Łęt, jeszcze poprawka i kapitalnie Łęt. Nad Pogonią Mogilna, więc na pewno sporo dobrego powinno dziać także się dzisiaj po południu we Wąbrzeźnie, a tymczasem sędzia Bartoszewski spotkanie w Bydgoszczy zakończył. Chemik, Moderator wygrywa 3-1. Trafienia Mateusza Gogolińskiego, Patryka Perlińskiego i Damiana Zagórskiego dla gospodarzy. Honorowe, jak się później okazało, trafienie Konrada Sztuki dla Wisły. Należy także dodać, że goście nie wykorzystali rzutu karnego.